Z jakim nastawieniem weszłyście na taflę?
E, no na pewno od razu zakładaliśmy, że wygramy, no nie zakładaliśmy w ogóle żadnej przegranej i założenie zrobione.
Był to wasz pierwszy mecz w tym turnieju z chińskimi Tajpej. Czy były one dla was dużą niewiadomą, jeśli chodzi o ich możliwości?
E, no zależy też dla kogo, bo jednak my gdzieś tam grałyśmy już z chińskim Tajpej na naszych mistrzostwach ostatnich, moich, e, w juniorkach. E, I podobny skład też przyjechał tutaj, chociażby też tam bramkarka była ta sama. Więc dla nas to nie było zaskoczenie, gdzieś tam wiedziałyśmy, jak będą grały, ale no jednak starsze dziewczyny, które e, były już typowo w seniorkach, no to, no to nie wiedziały, co je czeka. No ale jak widać, dałyśmy radę. <laughs>
Mhm, super. E, W ósmej minucie pie- pierwszej tercji Wiktoria Dziwok strzeliła bramkę. Oddałyście czternaście strzałów, o dziesięć więcej niż Chinki. Tercja mimo wszystko zakończyła się wynikiem jeden do zera. Myślisz, że to bramkarka była tak mocna do pokonania, czy wasza skuteczność po prostu zawiodła w pewnym momencie?
E, no skuteczność zawiodła. Też nie, nie można tutaj ubliżyć bramkarce, bo bardzo dobrze broniła, ale my mogłyśmy strzelić dużo, dużo więcej goli i mam nadzieję, że jutro, że tak powiem, otworzymy większy worek z golami.
Jasne. E, Coś was zaskoczyło w dzisiejszym meczu?
E, co nas zaskoczyło? No na pewno trochę nasze, można powiedzieć, nieprzygotowanie właśnie na początku. Szkoda, że to było tylko jeden zero, no bo jednak chcemy grać na te pełne cztery formacje, żeby jakoś ka- każdy miał szansę, tym bardziej z takimi drużynami. Ale no tak samo ta bramkarka, no wiadomo, bar- bardzo dobrze, pokazała bardzo dobry hokej.
E, Druga tercja była dosyć nerwowa. Po karze Aleksandry Górskiej rywalki wyrównały wynik. Chwilę później trafiłyście bramkę, która niestety nie została uznana, a w ostatniej minucie dzięki Dominice Korkus wyszłyście na prowadzenie. Ten stracony gol dodał wam więcej motywacji w grze?
No oczywiście, że tak, w ogóle nie zakładałyśmy, żeby stracić tego gola, no ale zdarzyło się, taki jest hokej, to jest gra błędów. Nie, nie można zawsze grać oczywiście na zero z tyłu. Fajnie jakby się udało, no ale niestety. I faktycznie dodało gdzieś to w nas takiego dobra dziewczyny, teraz skupiamy się i, i nie ma już drugiej takiej sytuacji.
E, a co było najmocniejszą i najgroźniejszą stroną waszych przeciwniczek?
No tak jak mówię, zdecydowanie bramkarka. No i też to, że były te dziewczyny najeżdżone, mi się wydaje. Gdzieś tam potrafiły wjechać tym skrzydłem do nas do tercji. Dawałyśmy im też za dużo przestrzeni, to dlatego. No i postaramy się to jutro wyeliminować.
E, w ostatniej tercji dałyście szału i końcowo wygrywacie z wynikiem pięć do jednego. Jest on dla was satysfakcjonujący, czy sądzisz, że czegoś brakowało w tej grze i musicie to poprawić?
No, tak jak mówię, takiej dokładności, bo jednak za dużo, można powiedzieć, takiej nonszalancji było, za dużo właśnie chciałyśmy gdzieś tam ładnych podań, ładnych sytuacji, a wystarczyło, no tak jak właśnie <laughs> zrobiła to Dominika Korkus, oddać strzał na bramkę i, i wtedy wpada. Ale wydaje mi się, że nie zagrałyśmy złego spotkania i że, i że było dobrze.